Dobra, my tu gadu gadu, a ja się zabieram za sianie. Jak widzicie, miejsce po ogórkach jest puste. Przestały już rodzić, ogórki szklarniowe skończyły się, więc ja to usunęłam. Teraz muszę wyplewić, przygotować tę ziemię. Także cała ta ściana południowa w tym momencie jest otwarta i całe słoneczko mogą sobie zabrać pomidorki teraz. Nic już im nie przeszkadza, nic nie przycienia i nawet powiem Wam, wentylacja jest super lepsza. Dużo lepsza dla pomidorków wentylacja, jak już tych ogórków nie ma tutaj, więc powolutku już zwijamy się z tunelu. Jeszcze tylko pomidorki, które bardzo długo mi dojrzewają. Cały czas przetwarzam. Co tydzień mam zbiór kolejnego rzutu. Także jeszcze pomidorki u mnie w tunelu są. Natomiast ogóry już wyjechały. Jak widzicie, oczyszczone, dopieszczone, nawóz alpaczki już jest rozniesiony, pięknie przekopane. Więc postanowiłam coś sobie tutaj zasadzić. Coś zielonego i coś, co wytrzyma takie większe temperatury. Coś, co jemy, coś, co lubimy i co wiem, że będzie zużyte. Jeżeli moje pomidorki już całkiem będą na wykończeniu i zlikwiduję krzaki, to oczywiście te rzeczy, które posadzę tutaj, zwiększę ilościowo i ruszę również na te grządki. W tym sezonie tak wymyśliłam. Słuchajcie, nie robiłam tego w zeszłym sezonie, przyznam się, bo ponieważ jest to mój drugi sezon tak ogólnie z tunelem, nie robiłam tego w zeszłym sezonie w ogóle. Wiecie, ściągnęłam pomidory, ściągnęłam ogórki, ściągnęłam papryki i koniec sezonu. Zamknęłam tunel i tak to bidowało przez całą zimę. A potem na wiosnę znowu, wiecie, ruszyłam, bo trzeba było przykopać, wszystko przygotować grządki. I zabawa się zaczęła wiosną. Ale stop, postanowiłam, nie, nie, tym razem nie mogę tego zrobić. Słuchajcie, nie mogę tego zrobić, bo chciałabym utrzymać taką ciągłość w posiadaniu jakichś tam warzyw, wiecie, zielonych. Oczywiście w polu to absolutnie nie wchodzi w grę, więc postanowiłam, no przecież to by było czyste marnotrawstwo, jakbym nie trzymała tutaj nic w tunelu. Więc tutaj będzie kilka rzeczy wysianych. Oczywiście doświadczenia w sianiu takiego późnego i przetrzymywania do późnej jesieni, wczesnej zimy ja nie mam, więc jakiekolwiek rady mile widziane. Za chwileczkę skoczę po nasiona, pokażę Wam, co ja w ogóle wymyśliłam, żeby położyć tą grządkę na tą chwilę. Od czego zacząć ten wysiew późny, czyli takiej wczesnej jesieni w moim tunelu.
Dobra, niech zadzieje się magia. Zobaczcie, co wybrałam. Co pójdzie na ogień, na strzała po tych moich ogórach. Słuchajcie, pokażę Wam, co myślę, żeby dało radę przez tą jesień i wczesną zimę tutaj w tunelu. To nie jest szklarnia, pamiętajcie o tym, że to nie jest szklarnia, to nie jest szkło, to nie jest poliwęglan, to jest tylko folia. Więc oczywiście oczekuję, że będą tam jednak wysokie temperatury. Muszę o tym pomyśleć. I słuchajcie, przepatrzcie to, posłuchajcie, co chcę wysiać i doradźcie mi, bo mam kilka wątpliwości. Spróbuję oczywiście, dam strzała, pójdę za głosem, ale oszczędzilibyście mi mojej pracy, czasu i oczekiwań, jeżeli byście mi doradzili, co nie ma szans, żeby tam w ogóle poszło. Co wymyśliłam, słuchajcie. Pekińską kapustę, myślę, że duże szanse, tak uważam, bo ona w ogóle lubi zimno, aczkolwiek czy tak późno będzie, no, spróbuję. Jarmuż, też mi się wydaje, jest to zimna lubna roślina, więc powinno być ok. Pojęcia nie mam, czy nie pójdzie w kwiat, wiecie o co chodzi, nie wiem, kombinuję. Rzodkiewka, no i tutaj mam obawy, bo rzodkiewka, ona dość szybko rośnie, ta panienka, ale słuchajcie, czy nie będzie za zimno do rzodkiewki, bo ona tak lubi, wiecie, cieplutko, mokro i wiosną ona fajnie idzie, ale czy na ten pierwszy wzrost, na to zejście, wiecie, pierwsze, czy tam będzie wystarczająca temperatura? No tu moje wahanie w tym momencie, więc chętnie się dowiem, czy ktoś ma takie doświadczenie. Z zielenin takich fajnych postawiłam na koleandrę i też nie wiem, czy ona czasem nie jest ciepłolubna. Wiecie, nie potrzebuję pietruszki, bo mamy jeszcze resztkę w polu, ale pomyślałam sobie, może koleandra i też mi coś tak, waham się. Następnie lubczyk. Nie mam tego dziada, chciałam sobie go zasiać jakiś czas, już w ogóle na wiosnę kombinowałam, ale nasiona za późno zdobyłam. Nie mam tego dziada, a kocham tą przyprawę, więc celuję, może jak raz w tunelu mi pójdzie. Tu jest taka z tych malutkich, nie wiem jak to jest u nas, jak to się na to mówi. Tu jest takie Little Gem, to są takie malutkie, jasnego koloru, podobne kolorem do pekińskich, ale to nie są jak kapustki, tylko bardziej jak sałata. One takie gorzkawe są. Chyba wiedziałam wcześniej tę nazwę, jak po polsku ona się nazywa, ale totalnie zapomniałam. No zapomniałam, uciekło totalnie. Ale to są takie malutkie sałaty, dość zbite, gorzkawe w smaku. Następnie normalna masłowa, bo wszyscy lubimy i ona nam fajnie tutaj rośnie, więc udało się zdobyć masłową sałatę.
I szpinaczek. Tu mam resztkę, widzicie, otwarte opakowanie, więc postanowiłam sobie go zużyć. Jest to F1 niestety, odmiana Apollo i wystartuję sobie z tym kolegą. I wydaje mi się, że duże szanse by na to było. Na szpinak, na masłową, pewnie na ten rodzaj sałatki też, pewnie na jarmuż też i na pekińską. Tak stawiam. Słuchajcie, tu bym postawiła kasę na to. Natomiast na to mam pewne wahania i tak lampka mi miga, czy aby da radę wzejść, bo jakby ona fajnie wzrosła, to mi się wydaje, że warzywo pójdzie potem. Tylko nie wiem, czy ten pierwszy etap wzrostu, czy ona udźwignie. Nie wiem też o kolendrze i w sumie nie wiem o lubczyku, bo wiem, że u innych rośnie jak szalony niczym chwast. Nigdy u mnie nie rósł, więc ciężko mi powiedzieć. Te trzy mam takie troszeczkę wahania. Rozwiejcie je, jeśli macie na ten temat wiedzę, doświadczenie, bardzo mile widziane, bo startuję po prostu z tym na miejsce moich ogórków. Nie będą to duże ilości, bo grządka jest wąska i mała. Ja się dopiero, wiecie, rozszerzę troszeczkę z tym, jeśli wyjdą moje pomidory. Na tym etapie będzie po troszeczku, a potem będę się przesuwać w miarę jak ruszą, wolne będą te grządki szersze. Także tak, niby sezon ten duży się skończył, ale całkiem sezonu nie zamykam, moi drodzy, nie zamykam. Bawimy się dalej i jemy zdrowo dalej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kto by pomyślał, że będę to mówić końcem września. Zabieram się za sianie. Zobaczcie. Życie jest tak nieprzewidywalne. Zabierajmy się do pracy więc. Dobrze, no to czas na wysiew, myślę, tego jarmużu. Najpierw sobie dam jarmuż, a później już tak pojedynczo pekińską. Nie wiem, czy ten jarmuż mi się jakoś tam rozrośnie. Chyba raczej nie. Może sobie zrobię dwa takie rzędki. Myślę, że to jest taki karłowaty, zielony, kręcony, więc może nie powinien się tak rozrosnąć bardzo. Czytałam ostatnio o świetnym koktajlu, właśnie którego bazą jest jarmuż. Także jak najbardziej mi potrzebny, myślę całą paczkę. Tak, poszła cała paczka tutaj. Teraz kapusta pekińska. Powiem szczerze, że wolałabym, żeby ona szła już bezpośrednio. To zrobię sobie takie dziurki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No więcej, więcej potrzebuję. 6.
7, 8. Powiedzmy 8 takich kapust. Ciekawe, czy mi to tak wyjdzie bez rozsady prosto do grządki. Ale nie chcę się już, wiecie, bawić w te pikowania, więc będzie tak na razie. Kolejną myślę rzodkiewkę, zaraz po pekińskiej. Rzodkiewka poszła w dwa takie krótkie rządki, mniej więcej półmetrowe. Obok tego myślę sobie puszczę szpinaczek Apollo. Obok szpinaczka taki rodzaj sałaty, zbita delikatnie gorzkawa Little Gem. I dwie ostatnie rzeczy do posiania, koleandra i lubczyk lekarski. I tak się zastanawiam, dokładnie ten odcinek mi został, niecały metr. Myślę sobie, żeby uderzyć najpierw z koleandrą, a lubczyk chyba dam tak z boku, bo jeżeli będzie mu tu dobrze, to on się chyba mega rozrasta, z tego co wiem. Więc myślę, że tak na boku go dam, żeby było bezpiecznie, nawet jakby się rozrósł. W sumie to pierwszy raz wysiewam koleandrę i jak na takie, wiecie, zieleninkę, to zaskoczyła mnie wielkość tych nasion. Są naprawdę spore. Niczym nasiona szpinaku. Naprawdę spore nasionka. Ok. Wszystko już jest wysiane z wyjątkiem lubczyku. Gwóźdź programu, ostatni w mojej małej grządce, lubczyk lekarski. To są nasiona lubczyku i z kolei on przypomina mi bardzo w nasionach kumin przyprawę. Bardzo przypomina. Dobrze, zatem wszystkie nasiona wysiałam sobie w tej grządce i króciutko podsumuję, co wylądowało w niej. Kapusta pekińska, jarmuż, sałata Little Gem, przyprawa lubczyk, przyprawa koleandra, szpinak, sałata okrągła, masłowa i rzodkiewki. I to wszystko. Jest zasiane, teraz to przysypię ziemią, podleję i będę czekać. Może fajnie wyrośnie, byłoby super. Prawie miałabym zieleninkę na jesień. Jest dokładnie koniec września. Trzymajcie kciuki. Do następnego, kochani. Do zobaczenia już wkrótce. Pa!